Słowo ze słownika języka polskiego, musi być to słowo parlamentarne, także bez żadnych brzydkich pomysłów. Proszę Państwa, czy jest kolejna osoba, która ułożyła słowo? Mamy, mamy pierwszą zwyciężczynię. Bardzo pięknie pani nie dość, że szybko znalazła odpowiedź, to jeszcze naprawdę szybko trafiła do studia, odpowiedziała na pytanie. Przypominam Państwu, że tamte pytania są bardzo różne w momencie, jak wykręcacie nasz numer telefonu, także jeżeli nie udało się odpowiedzieć na pierwsze, proszę spróbować raz jeszcze, być może kolejne będzie łatwiejsze. Chwileczkę, bo komuś się udało do nas dostać. Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie. Halo? Halo, halo, śmiało, proszę podać odpowiedź.
Dzień dobry, serce.
Serce. Brawo, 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 świetnie. No proszę Państwa, no, trzeba mieć serce do wszystkiego. Widzę, że i do naszych gier. I w ten sposób się pięknie zarabia pieniądze. Serce. Świetnie. Reżyserka, zanim usłyszę kolejny telefon i w ogóle zacznę się zastanawiać nad kolejnym słowem, bardzo proszę o podwyższenie nagrody, dobrze? dwieście złotych. Proszę Państwa, i zobaczmy, co mogłoby być teraz. Sport, serce. To nie jest tak bardzo proste, jak mogłoby się wydawać. Szczerze mówiąc, nie wiem, być może nie ma tak bardzo dużo wyrazów na literę S. A w momencie, kiedy dochodzi jeszcze to ograniczenie, że musi być to wyraz pięcioliterowy, to robi się trudniej. Tymczasem mamy jeszcze jedno ograniczenie, proszę pamiętać, że litery w kolumnach nie mogą się powtarzać, prawda? Czyli jesteśmy w tym momencie przy trzeciej rundzie, to są po dwie litery, które są wykluczone z dalszej zabawy w, w kolumnach, prawda? Są jeszcze słowa reżyserka, nawet ja w tym momencie, proszę Państwa, pomimo tego, że pomimo tego, że no, w poniedziałek rano nie tak łatwo mi się skupić, to, to znalazłam w tym momencie słowo, które mogłoby pasować. Także myślę, że nie powinno być problemu. Ciekawa jestem, czy komuś z Państwa się udało jeszcze znaleźć odpowiedź. Zapraszam serdecznie, jeśli tak, bo mamy wyższą nagrodę. Już w tej chwili jest to dwieście złotych i powiem Państwu szczerze, tak między nami, myślę, że nie mamy tutaj jakiejś wielkiej, nie ma jakiejś wielkiej konkurencji w grze, bo no, pora jest wczesna, pół Polski zasypane śniegiem, także myślę, że wszyscy w tym momencie odśnieżają samochody, parkingi, wyjazdy z domów, żeby wyjechać do pracy. No, ubierajcie się Państwo ciepło, uważajcie na siebie i a ci z Was, którzy nie muszą wychodzić z domu, to najlepiej niech zostaną i wygrywają, za, zarabiają pieniądze w naszym programie, bo myślę, że to jest w tym momencie najlepsza opcja. Dobrze, sport, serce to są dwie pierwsze odpowiedzi. I teraz szukamy kolejnego słowa pięcioliterowego, zaczynającego się na S. Proszę Państwa, można takie słowo jeszcze znaleźć, na pewno. Gwarantuję to, bo sama w tym momencie y, takie słowo wymyśliłam.
Także mam nadzieję, że komuś też to się udało. dwieście złotych, nagroda jest już wyższa. Przeszliśmy do kolejnych tych trudniejszych rund zagadki, także proszę skorzystać. Mam nadzieję, że komuś to dwieście złotych się przyda. O, proszę bardzo, mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Halo?
Tak, halo?
E, jakie słowo udało się pani znaleźć?
Syfon.
Brawo, świetnie. Syfon coraz rzadziej używany, a proszę bardzo. Opłaciło się przypomnieć słowo. Jak najbardziej. Wygrywa pani dwieście złotych. To jest bardzo dobra odpowiedź. Syfon. Świetnie. Dobrze, to czwarta runda w takim razie. Proszę Państwa, zobaczmy, jaką mamy sytuację. Kolejny wyraz musi się zaczynać. Ja ciekawa jestem, czy moje słowo zostało wykluczone. Nie, słuchajcie, moje słowo w dalszym ciągu pasuje. Także proszę Państwa, to jest dobra, dobra podpowiedź w pewnym sensie. Proszę zobaczyć, czy słowo, które być może ktoś z Was miał wymyślone dla tej poprzedniej rundy, czy przypadkiem dalej nie pasuje dla kolejnej, dla czwartej. A my dajmy od razu trzysta złotych, dobrze? Dajmy trzysta złotych, bo ja bym chciała tutaj e, wynagrodzić to, że pomimo zasp paru osobom chce się ruszyć głową. Proszę Państwa, spróbujmy ruszyć głową, zobaczmy, co mogłoby być w tym momencie. Co nie może być? Uwaga. Na drugiej pozycji nie może się pojawić litera P, E, Y, na trzeciej O, R, F, na czwartej, no i literki w tych pozostałych kolumnach w pionach nie mogą się powtarzać. Proszę Państwa, czy ktoś ma już jakiś pomysł? Znaczy nie chcę tutaj napierać za bardzo, bo zdaję sobie sprawę z tego, że nie jest łatwo. Natomiast yy, mam nadzieję, że może właśnie mówię, najbardziej liczę w tym momencie na kogoś, kto miał być może gotowe słowo dla, yy, dla trzeciej rundy i to słowo w tym momencie dalej pasuje. No, uwaga, proszę Państwa. Wiem, że tego typu zagadki wymagają chwili, no jednak koncentracji. Jeżeli ktoś tak od razu nie wpadnie na pomysł, to czasem trzeba długo myśleć, żeby coś wymyśleć. Natomiast y, proponuję dopić ostatni łyk kawy i spróbować, kochani, zwłaszcza że nagroda to już trzysta złotych. Niezła dniówka w sumie, naprawdę. Jakby tak zarobić dzisiaj trzysta złotych, to można by spokojnie przesiedzieć w domu do końca dnia, prawda? Mam nadzieję, że będziecie mogli Państwo taki wybór mieć. Sport, serce, syfon. To są pomysły, które do tej pory zapewniły pieniądze naszym dotychczasowym zwycięzcom. A w tym momencie walczycie o najwyższą dzisiaj dotychczasowo nagrodę, trzysta złotych. Jesteśmy przy czwartej rundzie. Szukamy pięcioliterowego wyrazu, który zaczyna się od litery S.
I uwaga, uwaga na litery w kolumnach, żeby się nie powtarzały. Proszę Państwa, szybciutko. Jeżeli ktoś ma odpowiedź, to bardzo serdecznie zapraszam do studia, bo naprawdę szkoda czasu. Jeżeli szybko uda nam się tę grę zakończyć, to przed nami jeszcze dzisiaj parę różnych możliwości ciekawych. A każda kolejna gra to kolejne pieniądze, kolejny zwycięzca, także dla mnie proszę bardzo, jak najchętniej. No to uwaga. Czy słyszymy rozwiązanie? Czy jest już pierwsza osoba, która ma odpowiedź? Proszę Państwa, no powolutku myślę, że zaczynają się pojawiać osoby, które znalazły odpowiedź, mimo że do tej pory jej nie miały. Proszę Państwa, nie wiem, ja od jakiegoś czasu, prawda, tam gdzieś pytanie. Jeżeli problemem jest to, że było za trudne pytanie, czy akurat, no nie wiem, miałeś zaćmienie i nie byłeś w stanie na nie odpowiedzieć, proszę pamiętać o tym, że te pytania są różne, także przy kolejnym telefonie można trafić na zupełnie inne, bardzo łatwe pytanie, nie wiem, z twojej dziedziny, z twojego obszaru zainteresowań i po prostu bez problemu odpowiesz na nie najszybciej. Proszę Państwa, czy ktoś zna w tym momencie, pieniądze wygrywasz za poprawną w tym momencie odpowiedź, ale trzeba ją podać na antenie, także musicie się przebić przez to pytanie i musicie się dostać do studia. Udało się to już dzisiaj trzem osobom, a program zaczął się naprawdę bardzo niedawno, także to jakoś wychodzi, idzie dobrze, więc widzę, że reżyserka tutaj już niecierpliwie zarzuciła hasło koniec rundy. Proszę Państwa, no to skończmy tę rundę. To skończmy tę rundę, ja jestem jak najbardziej za. trzysta złotych, proszę bardzo, spróbujmy wykręcić numery telefonów, gwiazdka siedem trzy zero trzy lub numer dla telefonów stacjonarnych zero siedem zero cztery trzy zero cztery trzy zero trzy i czekam na kogoś z Was w studio. I proszę Państwa, kto to będzie? Tylko bardzo proszę, wykręcają numer telefonu tylko te osoby, które mają słowo gotowe w tym momencie, dobrze? Bo raczej szczerze mówiąc, mm, nie wydaje mi się, żeby można było znaleźć w momencie tych połączenia ze studiem. Masz wtedy trzy sekundy, żeby podać odpowiedź, ale czasu na zastanowienie to wtedy nie ma za bardzo. Także musi być tylko, musi trafić tutaj do nas ktoś, kto ma już przygotowaną odpowiedź. Mam nadzieję, że ktoś taki jest już w drodze, że zaraz usłyszymy rozwiązanie. Może być jeszcze słowo. Naprawdę w tym momencie dla tej czwartej rundy ja też widzę odpowiedź. Także proszę Państwa, proszę spróbować ruszyć głową. Za trzysta złotych, także niemałe pieniądze. Czy chociaż jedna osoba ma pomysł na odpowiedź w tej chwili? Wiem, że jest trudno. Proszę Państwa, ja tutaj próbuję robić dobrą minę, no może nie tyle do złej gry, co do trudnej gry, ale mm,